Cześć, witaj na kanale ZaPro, za jak zarządzanie, pro jak produkcja. Więc zapewne już się domyślasz, że te treści na tym kanale będą skierowane dla firm produkcyjnych, więc jeżeli pracujesz w takiej firmie lub nią zarządzasz, to zostań i zobacz, co mam dla Ciebie. Przede wszystkim chciałbym się z Tobą podzielić szeroką gamą narzędzi, które już wdrożyliśmy u naszych klientów, szczególnie tych małych i średnich firmach, bo wiem, że tam jest dosyć duża potrzeba, żeby sobie to lepiej poukładać, skontrolować. Też te firmy nie zawsze stać na rozdmuchane systemy, raczej trzeba coś małego, dopasowanego do specyfiki firmy, do problemów i przede wszystkim do potrzeb. Więc tu na tym kanale będę chciał Ci przekazywać pliki typu planowanie produkcji czy jakieś wyliczanie marży, narzutów. To ode mnie dostaniesz w osobnych filmach. Dodatkowo chciałbym też, żebyś zobaczył case study, czyli tak naprawdę jak te narzędzia działają w praktyce, które owszem były bardzo uszyte na miarę poszczególnych firm, ale osiągnęły konkretne, policzalne korzyści. A trzecim elementem będą materiały typowo wiedzowe, żebyś mógł też sam się nauczyć, jak zarządzać tą produkcją, co jest ważne w tym zarządzaniu, jakie elementy powinieneś sobie wdrożyć, żeby po prostu podnosić swoją efektywność. Jeżeli brzmi to wszystko dla Ciebie interesująco, to nie pozostaje nic innego, jak zaprosić Cię do oglądania, ale zanim to włącz subskrypcję, zostaw dzwoneczek, ustaw powiadomienia, zapisz się do naszego newslettera i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!